Siemanko, tutaj OjciecMatelo i witam was mrocznym spojrzeniem i ostrym szponem, tak jest! To oznacza tylko jedno, nowy odcinek z Prototype'a, tak jest, moi mili kochani. Zapraszam was tutaj na kolejny odcinek z Prototype'a, w którym będziemy siali ostry rozpierdol przy pomocy naszych szponów i różnych innych typu narzędzi do rozpierdol. Dobra, timer odpalony, herbatka wypita, dobrze, dobrze. To lecimy robić e, kolejną misję e, od, Kraning, od Kraninga, jeśli się nie mylę. Ta bicza tak się nazywała. Kraning, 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 nie wiem, nie wiem, dobra. Mniejsza z tym, mniejsza z tym. Dobra. Licz, choler, licz! Licz, choler, choler, licz! Licz! Licz, licz, licz! Dobra, doleciał. Licz! Licz, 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 licz! Dobrze. Jup! Dobra. Kurde, szybciej no. Kurde, strasznie długo. O, dobra, już jesteśmy. Na całe szczęście. Na całe szczęście już jesteśmy, także jest dobrze. Nie wiem czemu jak skaczę tak do góry, to daję kamerkę tak w dół automatycznie. Nie wiem czemu. Jeb, pizd. Ale nikt nic nie wiedział, nie no, po co, po co? No, e, weszedłbyś w końcu może w tę misję. No.
Sergeant Heller!
What's wrong, Doc?
It's the Orion Project. I've discovered the location of the proving ground.
A, aha, no oczekuje się rozpierdol i to nieziemski wam powiem. Z żołnierzem fazy beta.
Entire program.
Fazy drugiej projektu Orion. No. Powiem wam tyle, to będzie rozkurwiacz, dupo rozpierdalacz nie z tej ziemi. Mówię wam, dostaniecie bólu odbytnicy z tego wszystkiego.
Tell me exactly what these proving grounds are for.
<laughs> Kurwa, szczęście, skąd ja to wziąłem ten tego, ten bólu odbytu? Nie wiem, nie wiem, ale no przyzwyczajcie się, że ja to będę mówił. Bólu odbytu albo skrętu pępowiny. To, to, to ja to będę mówił.
What?
Co? A, no, z naszej surowicy gnoje nas sklonowali.
Grounds.
Not for long.
<laughs> Nie na długo. Oj tak, oj tak. <laughs> Za chwilę koleżka przestanie istnieć. Tylko że tam, pamiętam, jest niezły mordor. Z tego powodu, że dużo jest żołnierzy, kurde, tego.
Hell of an operation they got going here.
O, a tak, tak jak mówię. Dużo jest żołnierzy, kurde, Blackneta i to jest właśnie chu- chujnia.
Remember, your primary target is a Phase two Orion soldier. If you don't take him out, be able to duplicate the soldier's D N A and continue his experiment.
Ale ja mam patenta, uwolnię tutaj te skurwysynki i one mi pomogą, także... O, jest gnojek.
Trust me, he'll be the first to go.
Nie, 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 nie.
Phase two weapons test forty-nine B in four minutes and counting.
Wow, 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 wow. Wow, dobra, kurde, ale ja, ja nikt, nikt nas nie widział. Je, jest, kurde, moc, to nie? Nikt nas nie widzi. <laughs> Rozpierdalamy wszystko. No dobrze! Przestańcie się gapić na mnie! Już! Już mogę go zjeść, uwolnić klatki! No nie, nie mogę, nie, bo po co? Kurwa, pierdolę to.
This is Rattler one. We have a tango in the proving grounds.
Dobra, czas uwolnić y, naszych kolegów.
Losing him.
Dobra, kolega na, nasz, nasz tu już y, chce y, molestować. My się mu nie damy. Dobra, otwórzmy jeszcze drugą klateczkę. Ciach. Ale kurwa no... O, dobra, nie rzucają się na mnie, jest dobrze.
Two.
Dobra, y, gdzie jest czołg? Czołg! Bierz! Bierz rakietnicę! Jeb, sru! Pizd! Dawaj, gdzie, gdzie, gdzie pała, gdzie pała, gdzie pała? To jest pała, dobrze. Jeb, sru. Nie kurwa, to jest no on.
Piece of shit's even got my voice!
A chuj, wsiadamy do pojazdu. A kurwa, nie mogę, to chuj, niszczymy go. Już nam się nie przyda. I <laughs> pizdu pizd, dobra. Dobra. Gdzież ma to? Do dupy. Dobra, a da, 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 da. I psuru. No. Odbij. A, szmata przed nami ucieka.
A d du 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 du. Jeb, sru, jeb, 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 du, du. No, no uderz sobie. No ale kurde, no przecież... No, no, no może padniesz, kolego. No zdych, zdechnij, zdechnij już. No. O tak, teraz będzie...
What was in that?
No tak, ale patrzcie, co się teraz będzie działo. Nie wiem, czemu jesteśmy na środku nagle poligonu.
Jesus, he's still alive. Where's that goddamn Gentek capture team?
Patrzcie, dewastator. No premia porażka, no proszę was. Użycia masy. O tak. Patrzcie teraz. Hopta sumo! Niezły rozpierdol.
What the fuck was that?
Warning. Infected biomass readings have spiked.
Niezły rozpierdol teraz możemy siać im. Trochę sobie zjedzmy.
What's going on over there?
I ate that Orion too, and then I exploded.
Eee, zjedz cele biologiczne. <laughs> I am exploded.
Biomass expulsion technology. You might be able to replicate the effects if you consume more bio.
Mamy wchłonąć więcej biomasy. No nie ma problemu. Biomasy mamy tu... Co?
All my research.
A to zaraz będę, to sobie skończę zagrać. Dobra, więcej biomasy przyszło. No jeszcze ich brakowało. Ale oni chyba nam pomagają.
All Viper units, this is Red Crown. Suppression forces in position.
Dobra.
Over.
Yy, może użyjemy dewastatora.
Folk out of their cages. We're being overrun.
I...
Tango primary is not to leave.
Sru! Dziękuję bardzo. Dobra.
All Rattler units, this is Rattler three.
O Jezu, no wszyscy może na mnie.
Concentrate fire on Tango Primary, over.
A D, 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 D. Dobra, sru. O Jezu, no może nie wszyscy. A D, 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 D. Dobra. Dobra, rakiety odbite, dobra. Kolega już jest zamciowany. Dobra, pożar to D N A, jest dobrze. Dobra, jeb, sru. Dobra. Sru, jeb, zjedzmy kolejnego, jest dobrze. Dobra. A D, A D, A D, A D. Jeb, sru, dobra. Sru, nie macie kolego, przykro mi.
Dobra. Dobra. Przykro mi, kolego. Nie żyjesz. Dobra, jeszcze kto, jeszcze gdzie został frajer? Dobra. No może mi podskoczyć, kolego. Dobra. O, eee, no kurde, a my go chcieliśmy.
This is Doctor Burke. I need to be extracted immediately.
No, Burke.
My protection.
E, nie uciekniesz mi, uwierz mi. Where are you, motherfucker?
Take my D N A? I'll take yours.
Teraz ja wezmę twoje, kurwa, jego teksty są zajebiste. Czekajcie, ja sobie zamknę drzwi tylko do pokoju, bo mi otworzyli.
A milestone. I've been observing Heller taking the measure of his strength.
Dobra. Co tu piszę teraz? Eee...
Now I know exactly how to put him down.
Kronik, ty szmato, jesteś zdradliwą pizdą, tyle ci powiem.
Oh, it's nothing to fret over.
Oj, nic takiego, oj, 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 czuję się...
None of your concern, Commander.
Porządny rozpierdol.
Don't try to think above your pay grade.
Tyle wam powiem. Wszystko pieniądze, no pieniążki, wszystko te pieniądze się obracają.
Koenig, I'm gonna gut you like
Wypatro... <laughs> Wypatroszę cię jak pstrąga! <laughs> Oj, to dojebał, dojebał. Nie no, ja dojebali, <laughs> wypatroszę cię jak pstrąga, dobre. Oj, kurwa, można się pośmiać i to nieźle. Mission complete! Dobrze jest. Dobra. Teraz idziemy po tą kłamliwą suczę. A, jeszcze ewolucja, no to ładnie, ładnie. Pizd. Jest dobrze, jednym słowem. Jest dobrze. Ewolucja poziom szósty. No dobrze, dobrze, dobrze. Ehm, e, dajmy sobie re regeneration teraz, bo regeneration się nam przyda.
You set me up.
Set you up? What are you talking about? I, I've been trying to help you.
Bullshit. You've been trying to get me killed. Now I'm gonna return the favor.
Znaczy, może się tym samym.
Sergeant, please. If you'll just come back to the lab, I'm sure I could explain whatever misconceptions you might have. Sergeant! Sergeant!
Nie ma. Sierżanta nie ma. Została tylko maszyna do rozpierdolu. Dziwko. No dobra, kop, pokopcie się po głowach. Ja idę stąd. Idziemy rozjechać tą szmatę. Wypatroszymy go jak pstrąga. Tak jak nasz kolega powiedział. Nawet formy nie zmieniam. Idziemy tak na legalu do niego. Te czerwone niebo w oddali ewidentnie wskazuje, że coś złego się za chwilę wydarzy. Oj tak. Powiem wam tyle, że nawet coś bardzo złego. Nie wiem czemu jak skaczę, zawsze sobie tak daję do, do kamerkę. Tak fajnie się wtedy skacze.
Uuu, pam, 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 pam. Dobra, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, dobra. Ładniutko, ładniutko. Ja strasznie dużo odległości, kurde, to muszę pokonywać. Nie wiem, czy szybciej nie byłoby się rozpędzić, kurczę, i ulicą to po pokonać. I chyba, kurde, tak zrobimy. I szybciej, szybciej, kurde, będzie... O Jezu, jeszcze tu... Fa... tego, freestyla robi w jumpach. A, dobra, bo to tu. No oczywiście teraz musimy wyjść do góry, jak na złość. Zmieńmy sobie formę od razu. Dobra. I lecimy dalej. Dobór naturalny. Orion został zniszczony. I bardzo ładnie.
Sergeant Heller, why are you so cross? Have I done something to offend you?
Drop the act, you lying sack of shit. You think you can play me like this?
Well, I think I already have.
<laughs> Jaki frajer, że mówi, że już to zrobił. Jest frajer, co nie? A i on myśli, że helikopterami nas zabije. Naprawdę. Czy on myśli, że helikopterki nam coś zrobią?
Oh, God damn it! Burn that psychotic to a cinder!
Chodź.
You're gonna need more than this to kill me, Doc!
Eee, rakietnica. Sru. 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 Sru.
For pity's sake, these cretins are dropping like flies. Captain, ready the helicopter.
Dobra. Elegancko.
Commander, I'll have your job if that asshole finds me.
Wyleci pan z roboty.
Relax, Doc. Your location is top secret.
Sure it is. Until I eat your brain.
<laughs> Dobre. No. Dobra. Niszczymy. Dziękuję. Jeszcze jeden czołg.
Ah! Commander, don't you dare let him eat you.
Nie ma. Nawet super żołnierze ci teraz nie pomogą. Ale przepraszam, chwila.
Doctor Koenig, do you copy?
E, czy my nie rozjebaliśmy całego projektu Orion? To skąd oni się biorą?
Crown has established your fallback location if something goes foobar with Heller.
Czy ich sklonowali już?
You'll be set up at Base seven.
A baza siedem.
With additional security, I should hope.
You'll have to take that up with Colonel Rooks, Doctor.
No. <laughs> Nawet chłopie, armia świata by ci nie pomogła.
Base seven, huh? Thinks he can hide from me?
No. Kolega myśli, że się ukryje, ale no źle myśli.
Dobra, lecimy do bazy siedem teraz. Jeszcze ta muzyczka i naprawdę, ta muzyka to mnie rozpierdala w tej grze, to jest naprawdę coś pięknego. Ta muzyka jest przepiękna, naprawdę. Taka kurde klimatyczna i naprawdę. Kurde zwiastuje walkę i jednocześnie ta walka się toczy w sumie cały czas i to jest piękne, naprawdę. To jest piękne.
Attention all military personnel. I want this place locked down tighter than the head of a drum.
Let's see if I can smoke this fucker out of his hidey hole.
Okej. A robimy i bomba rakietowa.
All units, this is Rattler. We have a confirmed visual on the hostile. Approaching your grid.
Dobra.
That's him! Heller! That's your target! Kill him! All of you, kill him!
Kurde, ej. Kolego, co ty robisz? Masz niszczyć! Siać rozpierdol! O Jezu, no kole... Dobra, chce, chce, chcecie, żebym uwolnił masę?
Huh, that was easy.
Łatwizna. Dobra.
Base security is compromised.
Dobra. Poszło! O! Mam pomysła!
Plan Alpha.
Ignore that.
Nie to.
Remain until your target is dead.
Mam pomysła, mam pomysła, mam pomysła, mam pomysła. Dawaj rakietę! Dawaj rakietę! Daj mi rakietę! Daj mi rakietę, dam ci rakietę. O, jeszcze to elegancko, że tak chowamy fajnie. Zajebiście to wygląda. Dobra, czołga już nie potrzebujemy. Możemy go zniszczyć. Dobra. Pizd, dziękuję. Dobra, czołgu, daj, daj rakietę, dam, dam rakietę, daj rakietę. Dam ci śmierć. Hehe, nie dostaniesz ode mnie rakiety. Dostaniesz co najwyżej rakietą. Um, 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 no może byś celował. Dobra. A tu to już. Dobra, poszło. Poszło z wiatrem, że tak powiem. A, dorwiemy cię, motherfuckerze. Albo i nie.
We're not evacuating. Twit, do you think I asked for a gunship to amuse myself? Attack Heller!
Oj, yy, radzę ci tego nie robić, koleżko.
Hey, what are you doing up there? Improving your defense systems.
No.
Just fly the fucking helicopter!
O, o ty suczo.
Why are we stopping It's because of your goddamn tinkering. It overloaded the weapons and nav systems. Well, fix it, idiot!
O Jezu, ja chcę tego gościa zjeść. No już mogę. Gdzie?
Yes, keep trying. I'm sure it'll work eventually.
Nie ma. Nie ma łatwo, motherfuckerze. No i elegancko. Motherfucker. O. Ale Koenig jest Iwolem.
Fuck.
O tak.
I'm what you
Szykuje się Monster Fight!
what you were supposed to be. I'm going to prove that to Mercer.
Też pracuję dla Mercera.
Prove he's mistaken about you. And when he sees how flawed you are, I'll be there watching while you die.
Nie ma łatwo. Dupy nie oddam za darmo. <laughs>
Son of a bitch.
Son of a bitch, motherfucker.
Laugh while you can.
You're so slow, Heller. All that useless muscle wears you down.
Naprawdę? A ja, ja żem wolny jestem, mi się wydaje, że to ty jesteś wolny, koleżko.
You'll see how useless it is when I'm ripping your head off.
O kuźwa! Ja pierdolę! Ej, musimy zjeść, musimy zjeść.
Can't catch up. Little out of shape, eh?
Save your breath, Koenig. You'll need it for screaming.
Podjedzmy. O Jezu, kurwa, Kronik szmaciaro.
What do you even hope to prove here?
A może...
I don't want to prove anything.
O Jezu! Cho, cho, kolego, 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 ogarnij się. Daj, daj mi zjeść. Jezu, a ty chłopie zjadłbyś ich może. Musimy, musimy podjeść. Bo Kronik nam na dupsku siedzi. Musimy jeść w biegu, wiem, że to niezdrowe. Można kolki dostać, ale cóż, no musimy jeść w biegu. Przytyjemy od tego. Ciul, jemy. Pist. Pist. Dobra.
A może Koenig? Może chcesz z Dewastatora oberwać? Madafaka. Dobra. Nie. Nie, no jest dobrze.
I could do this all damn day, Koenig.
Ciekaw jestem, bo nie pamiętam, czy dostaniemy...
Only thing you're doing is stalling.
Jezu, ale pist.
You kill me, Mercer won't be pleased.
Dobra, e, może bym wziął e, autko.
Beating you to death.
Gdzie ty jesteś? Jezu, tam żeś poszedł. No dobrze. Jeszcze muszę cię gonić. Jeszcze muszę cię gonić, patałachu.
So, you want to fight to the death, then let us get on with it.
Jezu, jak on ucieka. On się...
Dance on your corpse!
Fucking drama queen.
Nie ma, motherfucker. No chodź, chodź, no chodź, chodź, chodź.
You are worthless, Heller. You aren't even educated.
Huh, snobby prick. Makes this even easier.
Jezu, chciałem w ciebie rzucić tym, ale no cóż. Chodź. Chodź, motherfucker.
Beg, Heller. Is that what you want?
Nie.
I want you to shut up.
<laughs> Cały i umarł. Zdychaj, pało. Za zdradę, zdrada jest karana śmiercią.
I must say, Doctor Mercer, recruiting the Evolved from within Gentek's ranks is a brilliant strategy.
Czyli jest nas więcej? O tak.
We'll rocket through their power structure. Why, Sabrina Galloway is already in line for C F O.
Then follow her example, Koenig. I'll need everyone in place to do what needs to be done in the Green Zone.
Of course, sir.
Of course. No, no już nie oczywiście, bo nie żyjesz, motherfucker!
Heller!
Oj, przyszedł nasz wspomniany Mercer.
You know I should kill you.
Mercer.
I needed Koenig, and you just took him out, like swatting a fly.
<laughs> Niczym muchę. O tak.
Well, maybe you should have told me you had more of us running around. Not to mention some batshit insane mad scientist motherfucker.
Motherfucker.
Well, now you know. We're in Gentek. We're in Blackwatch. Our eyes and ears are everywhere.
You're building an army.
And when there's enough of us, you and I will lead an attack that will wipe Blackwatch and Gentek off the face of the earth.
And the virus.
What?
The virus goes too, right?
No coś mi to śmierdzi ewidentnie ta sprawa.
All of it. It's in the plan.
Coś mi ewidentnie śmierdzi w tej sprawie.
Not long now. Be ready.
Ewidentnie.
Lying motherfucker.
<laughs> No on, on już chyba wie, co się dzieje.
Father.
You need to come see me in the Green Zone. Athena's got some bad news.
So do I. Mercer's been feeding us a line of bullshit. He's up to something.
James, you do not know the half of it.
I'm on my way.
No i tak nie wiemy nawet połowy tego, co się wkrótce wydarzy. Mercer ma wielciutkie plany, nie powiem, że on miał. Może sobie tak rzucimy teraz. A ja chciałem rzucić. Nie rozpier... Jezu, ile eks! Patrzyłeś pięć tysięcy. No, ładny pizd. Nie powiem, że nie. Dobrze. I tym... Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, tu jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No, tak ładnie. Je, dobra. I tym pięknym rzutem, nie wiem co to jest, damy kontener, no dobrze, tym pięknym rzutem kontenera żegnam się z wami ja, OjciecMatelo, jeśli ten odcinek, w którym rozjebaliśmy tę kłamliwą żmiję, wam się podobał. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, oczywiście nie zapomnijcie zostawić po sobie komentarza. I to tyle, do zobaczenia, trzymcie się, cześć, cześć!